Bo mówimy o praworządności, dlatego chciałbym zapytać odnośnie dosyć stosunkowo nowej afery związanej z panią pseudodziennikarką Dobrosz-Oracz.
A potem się jeszcze robi bardziej niebezpiecznie, bo rzeczywiście wrzucane są do wiecznego ognia.
Nie ma pan kompetencji do tego.
Panie redaktorze, ale to było niekulturalne, bo pan wyrywa mikrofon, to nie ma co się szarpać.
Nie. Bo nie pozwolę obrażać mojej koleżanki.
Nasza telewizja publiczna nadaje się na pewno do jednej rzeczy, do zapewniania niepowtarzalnej rozrywki w momentach, kiedy wcale nie próbuje jej zapewniać. Lata rządów tej i poprzedniej ekipy sprawiły, że tej stacji nikt już nie bierze na poważnie. Chociaż może jest ktoś, kto ją tak potraktuje. Prokuratura. Ale do tego zaraz przejdziemy. Zanim jednak stoczymy się do poziomu TVP, przypominam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc obowiązkowo zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Znacie pojęcie klęski urodzaju? Telewizja Polska przeżywa właśnie coś takiego, tylko na odwrót. Przez działalność takich gwiazd jak Dorota Wysocka-Schnepf albo Justyna Dobrosz-Oracz, wszystkie inne pomniejsze i codzienne odpały, jakie ma ta stacja, giną w gąszczu innych nagrań. Do dziś zastanawiam się, na jakim poziomie jest dzisiejsza czysta woda w porównaniu z ekipą Jacka Kurskiego. Jak na razie nie wydaje mi się, żeby przebili poziom malowania Tuska na czerwono, ale powoli i systematycznie się do tego zbliżają.
Były ministrze edukacji Przemysławie Czarnku, pan słyszał jego słowa na temat psów na łańcuchu.
Tak, no więc jak tak sobie pomyślałem, panie redaktor, patrząc na agresję pana Przemysława Czarnka, że ja mam takiego dużego psa, howowarta, ale nigdy go nie trzymałem, jej nie trzymałem na łańcuchu. Jak tak patrzę, to do ochrony terenu może nawet Czarnek byłby lepszy, gdyby go tak na łańcuchu trochę przytrzymać.
To chyba za daleko, trochę za daleko chyba, panie mecenasie.
Posiedziałby sobie 2 dni. Posiedziałby sobie 2 dni na takim łańcuchu, to by może zmienił zdanie. No, tak myślę.
No, rozumiem ironię.
Dalibyśmy wodę.
Dobrze, to tą ironią zakończmy wobec tego.
Udowodnili to całkiem niedawno, kiedy w jednym z moich ulubionych programów propagandowych, Polskich Kwiatach, prowadzący uznali, że chyba brakuje im w życiu rozrywki i postanowili zaryzykować pozwem, obrażając przy tym miliony Polaków.
Grzesiu, ty chodziłeś na różne lekcje takie z przysposobienia religijnego.
Co?
Chodziłeś?
<laughs> Nie ma takich lekcji.
No były.
Przysposobienie religijne?
No religia w sensie.
No.
I tam się dowiedziałeś, jaka jest dalsza część tego cytatu? Co to są te rzeczy?
Chodziło o... Te rzeczy to są plewy, a potem się jeszcze robi bardziej niebezpiecznie, bo rzeczywiście wrzucane są do wiecznego ognia.
Plewy. A kto chciał wrzucać plewy do wiecznego ognia z kosą na sztorc?
Z kosą, bo myślałem, że chciałeś, żebym powiedział Pan Bóg, a on akurat rzeczywiście na szczęście o kosach na sztorc nic nie mówił.
Nie, ale
Wiecie, mnie takie żarciki jakoś specjalnie nie oburzają. Raczej jest mi po prostu żal, że prowadzący z jakiegoś powodu bali się zrobić podobny żart o muzułmanach, albo jeszcze lepiej o Żydach. Wtedy to dopiero byłoby śmieszne. No ale wtedy mogłaby się już pojawić jakaś reakcja ze strony tych, którzy dają pieniądze na całe to show, a na to nie mogą sobie pozwolić. W TVP muszą bardzo uważnie wybierać cele. Dlatego zdecydowali się uderzyć w wartości milionów Polaków, do których w teorii i zgodnie z pierwotnym założeniem stacji powinni docierać. No ale pomińmy już nic nieznaczące rubryczki w ustawie i przejdźmy do tych bardziej znaczących. Bo o ile to nagranie mnie specjalnie nie uraża, o tyle katolików w Polsce jest bardzo dużo i nie każdy może być aż tak wyrozumiały. W polskim prawie karnym znieważenie uczuć religijnych reguluje artykuł 196 Kodeksu karnego. Przewiduje on karę grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2 dla osoby, która publicznie znieważa przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do obrzędów religijnych, obrażając tym samym uczucia religijne innych osób. Jest to przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego, co oznacza, że pokrzywdzony musi złożyć subsydiarny akt oskarżenia, jeśli prokuratura nie podejmie działań. Oznacza to, że de facto każdy z was mógłby złożyć taki pozew. Ponadto w przypadku mediów, jak TVP, odpowiedzialność może ponosić instytucja jako pracodawca lub nadawca, jeśli treść została wyemitowana za jej zgodą. Ja do niczego nie namawiam, ale nie mam wpływu na innych Polaków, którzy już zapowiedzieli pozwy, więc niedługo wokół stacji może zrobić się głośno nie tylko za sprawą jej odpałów. Swego czasu Jerzy Urban również otrzymał podobny pozew, który ciągnął się aż do końca jego życia.
I jeszcze 11. przykazanie. Nie będziecie w tygodniku Nie drukować portretów mojego syna.
Pamiętacie naczelnego sprzedawcę czystej wody pana Czyża? Chyba zachłysnął się tą wodą, ponieważ ostatnio na żywo pokazał, jak w praktyce wygląda owo oczyszczanie ścieków. Niedawno bardzo szerokim echem odbiła się pewna sprzeczka w studiu TVP, która doskonale pokazuje, jakie tamtejsi dziennikarze mają podejście do gości.
Konfederacja. Ja mam pytanie do pana senatora Kwiatkowskiego, bo mówimy o praworządności, dlatego chciałbym zapytać odnośnie dosyć stosunkowo nowej afery związanej z panią pseudodziennikarką Dobrosz-Oracz.
Niech pan nie przesadza łaskawie, dobrze?
Jaka to jest...
Bo panu odbiorę głos.
Nie, mówię prawdę. Jak to jest?
Nie, nie mówi pan prawdy, drogi panie, ponieważ nie ma pan żadnych kompetencji, żeby oceniać czyjekolwiek
Czy to jest wasza praworządność, że pani dostaje funkcję w centralnej ośrodku?
Ale niech pan nie szarpie się.
kompetencje zawodowe oceniać. Nie ma pan kompetencji do tego.
Panie redaktorze, ale to było niekulturalne, bo pan wyrywa mikrofon, to nie ma co się szarpać.
Nie. Bo nie pozwolę obrażać mojej koleżanki.
Ale my jesteśmy wielokrotnie
Panie senatorze, pan odpowie.
Czy ja po pierwsze nie zgadzam się, ja nie zgadzam.
obrażani przez pana koleżankę. Kolega jest z Konfederacji, jestem z innego obozu.
Czysta woda w akcji. Jest to po prostu absurdalne, że w telewizji, za którą wszyscy płacimy grube pieniądze, dzieją się takie rzeczy. Przecież to skandal, że nie można im nawet zadać pytania bez ryzyka bycia uciszonym. To nie jest wypadek przy pracy, to jest demonstracja siły i pokazanie realnego oblicza tej zmiany. Obiecywano nam wodę czystą i przejrzystą, a w praktyce dostajemy ten sam mętny strumień, w którym tonie jakakolwiek próba uczciwej dyskusji. Zmienił się tylko ten, kto odkręca kurek. Ta buta i przekonanie o własnej nieomylności są dokładnie tym, co miało zniknąć z anteny. Tymczasem widać, że mechanizmy pozostały te same. Jeśli gość nie wpisuje się w narrację, to zamiast merytorycznej polemiki otrzymuje knebel. W gruncie rzeczy, czy to obrażanie grupy społecznej, czy zamykanie ust w studiu, wszystko sprowadza się do jednego – głębokiego braku szacunku dla widza.
Panie Stankowski.
Zrobić. Albo
Niech pan sobie to zapisze. Stankiewicz.
Stankiewicz, a dobra, piszę w telefon.
Prościej będzie.
Nie, bo nie kojarzę pana, nie czytam, ja czytam żonę, to pan jest z twarzy.
ja też pana nie kojarzę zupełnie. Pan był kierowcą Ziobry chyba.
Traktuje się nas jak masę, której można wcisnąć wszystko, albo którą można zignorować, jeśli ma czelność myśleć inaczej. Płacimy więc za medium, które w teorii ma służyć wszystkim, a w praktyce służy jedynie utwierdzaniu w przekonaniu samych prowadzących. Obietnica jakości i obiektywizmu rozpłynęła się w tej rzekomo czystej wodzie, pozostawiając po sobie jedynie niesmak i poczucie, że znowu oglądamy ten sam dobrze znany spektakl, tylko z nowymi aktorami. Ciężko mi sobie wyobrazić, jaką przyszłość może mieć TVP po zakończeniu kadencji obecnego rządu. Kiedyś może i było to skuteczne narzędzie propagandy, ale obecnie po ostatnich zmianach obie strony sporu politycznego widzą, że ta stacja jest tylko narzędziem rządu. Cała ta marka jest już tak naprawdę do wyrzucenia. Gdyby następny rząd chciał kontynuować ten projekt, musiałby zbudować wszystko od podstaw. O ile obecnie TVP jest niby w likwidacji, to prawnie nie da się jej zlikwidować, dopóki nie wypełni swojej misji jako spółka państwowa. Jej misją jest po prostu dostarczanie programu telewizyjnego Polakom, więc w teorii nigdy nie można jej ukończyć. Ten prawny paradoks to idealne podsumowanie całej tej sytuacji. TVP jest jak medialny zombie, niby w stanie likwidacji, a jednak wciąż chodzi, straszy z ekranu i pożera miliardy z naszych kieszeni. To wieczny pacjent podłączony do kroplówki z pieniędzy podatnika, którego żadna władza nie chce odłączyć, bo każda liczy, że po następnych wyborach to ona będzie mu podawać leki i dyktować, co ma mówić.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy spodobały wam się żarciki TVP. Jak już to zrobicie, obowiązkowo zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie też, że byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia niedługo.